Ej, Finlandia! Co, święty Mikołaju, w tym roku pomożesz mi rozwozić prezenty. No, okej. Więc ty na wschód, ja na zachód. Okej, zacznę prezenty rozwozić coś bliżej. Szesnastej. Finlandia, Finlandia. Co Polska? Przyjdziesz do mnie na osiemnastej na Wigilię? Yy, no, okej. Kurczę, nie zdążę rozdać prezentów, bo zostało tylko osiem godzin. Dobra, to zacznę teraz. Po pierwsze będzie Rosja. Kurczę, zapomniałem worku z prezentami. Dobra, gdzie ten prezent? O, mam już. O nie, już Wigilię Polski. Kurczę, gdzie jest mój prezent? Eee, ja zaraz wracam. Ej, patrzcie, jest pierwsza gwiazda. Gdzie? Jest, jest już mój prezent. A w środku jest Mini Polska! Widzowie, życzę wam wesołych świąt i wszystko to, co jest najlepsze. A jak chodzi o serię Szkoła z widzami, to będzie raczej w nowym roku trzeci odcinek.